Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Żyjemy w takim kraju, że obecnie można w ramach działalności nierejestrowanej naprawiać kran, udzielać korepetycji albo sprzedawać ciasta. Pod warunkiem, że taka osoba nie zarobi więcej jak 75%, czyli przychody nie przekroczą 75% minimalnego wynagrodzenia. Państwo mówicie, że otwieracie swoje ręce szeroko na przedsiębiorców i mówicie: super, podnosimy do 225% w ciągu 3 miesięcy, czyli 3 razy 75 to jest dokładnie 225%. Doprowadzacie do sytuacji, że jakaś kobiecina w grudniu będzie handlować ciastami i kiedy się zorientuje, że w grudniu przekroczyła 10 tysięcy złotych przychodu, to albo musi wyrzucić te ciasta, albo musi je zjeść. No bo inaczej państwo będziecie jej kazać zgłosić swoją działalność do CEIDG. Przecież to jest głupie. Pytanie, dlaczego państwo nie chcecie się zgodzić na poprawkę koalicji, Konfederacji i podwyższyć ten limit do 1200% i nie dać ludziom normalnie funkcjonować, handlować, żyć i normalnie zarabiać.